Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj, moi kochani, kolejne mecze turnieju karcianego Mistrzostwa Świata w Katarze dwa tysiące dwudziestego drugiego. Tym razem grupa E. Rano rozgrywałem mecze z grupy F, tym razem E, w której zagrają Hiszpania z Japonią oraz Niemcy z Kostaryką. Ja tutaj typuję zwycięstwo Hiszpanów i zwycięstwo Niemiec w tych meczach. No i te dwie drużyny powinny awansować, także zobaczymy. E, oczywiście wolałbym, żeby Hiszpania awansowała i Japonia, ale będzie tutaj ciężko, żeby w tym meczu właśnie obie ekipy e, awansowały dalej. Także raczej przejdą Niemcy do kolejnej rundy. Ok, a my teraz startujemy z unboxingiem. Cztery saszetki i zobaczymy, kto tutaj jaki wynik osiągnie. Chorwacja, Game Changer Pasalic. Z Belgii Vertonghen. Chorwacja Kovacic i bazówki Ukraina, Urugwaj, Dania, Francja i Australia. Napiszcie również w komentarzach wasze typy, jak wy to widzicie w prawdziwych meczach. A my mamy drugą saszetkę i jest Wijnaldum, fans favorite Holandia, Kier, fans Dania, Portugalia, Cristiano Ronaldo i jest Japonia, Wataru Endo, Meksyk, Iran, Ekwador i Peru. Trzecia saszetka i jest logo Francji, Mertens fans z Belgii, Urugwaj Godin, Titan, Meksyk, Szwajcaria, Peru, Tunezja i Kanada. I zostaje nam ostatnia saszetka. Czy będzie zmiana wyników? Argentyna, top keeper Emiliano Martinez, Wijnaldum z Holandii, fans, Neymar, Goal Machine, Brazylia i bazówki Urugwaj i Japonia, Morita, wow, zero dwa, Korea, Katar i Australia. Czyli w meczu Hiszpania-Japonia zwycięstwo Japończyków zero dwa, a w drugim meczu Niemcy remisują z Kostaryką zero zero. Także jeżeli taki byłby e, wynik, to wtedy Japonia i Hiszpania awansują do kolejnej rundy. Także zobaczymy, będzie ciekawie na pewno. Ok, moi kochani, to by było na tyle z mojej strony. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.